Cześć, siemanko ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was w odcineczku z serii Singla z Let's Playa, z nami Adaś.
Dobry.
W dzisiejszym odcinku odwiedził nasz Adaś, tutaj sieje nam sorgo, na tym polu właśnie, na całym polu będzie sorgo, tutaj będzie kukurydza zasiana, tej kukurydzy dosyć sporo będzie, ale na samym początku pojadę sobie skończyć orkę, bo tam na live sobie zacząłem, poza odcinkiem sobie też troszkę pojeździłem.
Pięknie tutaj.
Jezus, teraz na G P S-ie to można jeździć, tak co?
A jak Edek?
<laughs> Może jak zahaczy G P S-a, to myślałem, że koło urwie.
To mi się tak... <laughs> To mnie się tak podoba.
Ale ładnie, da, dawkowanie jest dobre, dobra, ja lecę sobie na pole. Gdzie tu jest, gdzie tu jest, tutaj, tutaj, tutaj.
Ja ciaćka.
W ogóle to będę musiał później z wami przyjechać i to zwałować, żeby te kamienie małe powgniatać, ale to się później już uogarnie.
Może zdążę, zdążę zasiać, to ci pomogę, może tak trochę jechać. Z wałowankiem Bożym.
O, później będziesz mógł, no, później będziesz mógł sobie wały wziąć, do John Deere'a nawet.
Tak lubię wałować. Akurat naprawdę, jeżeli chodzi o wałowanie, mega mi się podoba wałowanie farmingu.
Gitara. Dobrze, nie mam problemu. Mi się zdaje, że możesz sobie tutaj powołować na przykład. Że jest, je, je, masz takie pozwolenie na przykład.
Dobrze, dziękuję ci serdecznie.
Ja nie wiem, czy nie mam.
Marzyłem o tym.
Dobrze. Czekaj, muszę zobaczyć dźwięki. Tutaj, tutaj, tutaj. Głośność. Gdzieś siedemdziesiąt, osiemdziesiąt będzie git. To jest coś, cześć.
siedemdziesiąt wam minęło, a może mniej.
Dobra, git, słuchajcie, w porządku.
Tara, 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 tara.
Zostało tutaj, no tam z powrotem, zostanie może jeszcze przejazdek mały. I wtedy poprzeczniaki się szczeli i, i git. Ogólnie tej orki tutaj było, nie, nie pytaj ile, nie? Bo tu z godzinę chyba orania tu jest, jak nie więcej.
No, tam to jest długo.
A więc tu akurat dwanaście na godzinę, no.
E,
Masaj też jest tak dosyć troszkę już popsuty, bo, bo mniej niż połowa ma.
widzisz, widzisz pole po drugiej stronie mapy, pole dwadzieścia sześć?
dwadzieścia sześć. No, no.
Zgadnij, ile czasu schodzi, żeby je całe zaorać.
Nie wiem.
Największym pługiem, jakie jest w farmingu.
Nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Prawie trzy godziny.
Skąd wiesz?
<laughs> Bo sam to robiłem.
A, no tak.
<laughs>
<laughs> Ja tam na tamty, na tamtym polu z Bronczkiem buraki kopaliśmy. Jak coś.
Matko boska. Na tym dużym?
No.
Jezuniu. Dobry Jezu nasz Panie.
Ty Boże, którym się obraca pług? O tym. Znalazłem. Ciekawe, co to przypisane na T S jest pod to. <laughs> Witam serdecznie.
<laughs> Ciągnij złomany.
Klamkę złamałem.
<laughs> Witam, witam serdecznie.
Dobra. Też jest. A nie, wyciszona jest chyba.
To, to, to ja?
O, te bindy. Cicho są.
O, to bardzo dobrze.
Strasznie. O chłopie. No idealnie jest, nie? Zrobione.
No, zaorane sami z powrotem?
No. Idealnie jest, nie?
Bardzo ładnie.
Idealnie wychodzi. Sztosik totalnie. Szkoda, że tym wam nie będę mógł na końcówce przejechać. Niestety, no ale cóż, no. Tak bywa.
Takie rzeczy się zdarzają bardzo niestety.
No, ale później sobie wrócę tutaj poprzeczniak zrobię i, i tam i będzie wszystko w porządku.
Wreszcie to film.
Nie chciałem tylko z odcinka dzisiaj się robić, mówię, ja pooram sobie trochę, chociaż te parę minut, żeby było. Pług też się ładnie już startach, więc no już ogólnie dziewięć godzin, dziewięć motogodzin mam na, na tym, na Masaju, nie? Ogólnie na serwerze mam około trzydziestu, tak więc no. Witam serdecznie. <laughs> U mnie na serii.
Masz dziewięć, ja mam cztery, to widzę na klasie.
No bo zazwyczaj to Masajem dużo jeżdżę, wiesz?
Boże.
Mi się podoba w środku. Naprawdę jest petardinio. Nie wiem, czy jeździłeś osiem S M, ale osiem S M.
Tym? E, chyba nie jeździłem.
Później sobie wał wejdziesz najwyżej do niego i co pojedziesz. Nie wiem, czy nie trzeba będzie na sklep jechać naprawić, bo warsztatu niestety nie mam na gospodarstwie. Nie było gdzie postawić.
Mm, teraz są te małe takie power toolsy, to można by było takie coś też sobie postawić.
Więc no. No jo, no no no. Jo, to, to może akurat jo.
Szkoda, że... Gdzie ty jesteś ogólnie na polu? W którym...
czterdzieści osiem za torami.
Ale nie, w którym miejscu pola?
Jestem po twojej prawej teraz aktualnie.
Aha. Widzisz mnie?
Mm, nie.
Czyli wszystko jasne, bo ja też właśnie cię nie widzę i ja chciałem zobaczyć.
Jestem akurat, jestem akurat właśnie na samej górce, to więc nie widać w ogóle.
No, więc tak właśnie chciałem to sprawdzić.
Coś tam na, na gospie widać, jakieś biny i tak dalej, ale co do, co do reszty to tak średnio.
Czyli ogólnie ciągniki są dość, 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 no tak średnio wychwycone, jeżeli chodzi o dystans.
Może wał trzeba podnieść, bo tutaj wał się, jo, wał się tu nie przyda. Zobaczymy, podjadę bliżej, bo teraz akurat poprzeczniak robię, to zobaczymy. Będę ci widział, ale raczej nie.
Ja widzę już teksturę, jak się zmienia. Teksturę widzę, ale nic więcej.
Może nie ma problemu. O, dobra, widzę, siewnik się pojawił i ciągnik też, tak więc git.
Ja nie, akurat widzę drzewo, więc nie...
Trzeba większe, większe renderowania trzeba dać po prostu, większy zasięg, nie? Bo nie wiem, czy mam, nie wiem, czy mam zmieniony w ogóle.
O, teraz dopiero cię widzę.
Wcześniej miałem zmieniony, a teraz nie wiem, czy mam ustawione jak na Steama się przyniosłem.
Teraz. Teraz dopiero cię widzę.
Nie wiem, czy...
A fajnie się wyłania. Z jednej strony chociaż dobrze, że się tak pojawia, e, nie od razu, tylko tak fajnie jakby za mgłą, tak powolutku.
O, teraz cię widzę. No, no.
Po każdej klatce ciągnika, co nie?
To racja, dobra.
Więc to fajna sprawa.
Tu z poprzeczniaki chyba trzeba. Chociaż wołami to i tak nie będzie widać tych mijaków.
No, znaczy powiem ci szczerze, że no, to musisz równo dość przeorać bez takich tych, bo chyba to nie złapię wtedy.
Jak po talerzówce jest, to złapię.
Aha, bo ty miałeś tam talerzówkę.
Tak jest.
A, to ja, to ja.
Po talerzówce jest normalnie git. Wołami wjeżdżasz po talerzówce i masz normalnie teksturę. Gitara się ma. Sprawdzone, potwierdzone. Info.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
Że kierunek aż włączyłem. Chłopie, są takie kierunki w tym Masaju, że to jest coś pięknego. Przechodzące są, nie? Od, od prawej do lewej.
Jakie? Jakie wariacje tam są?
Prze, przechodzące, no, tak jak w tych nowych samochodach teraz.
Uh, uh, uh.
Krajowych. Całe te i całe tamte. Bardzo fajne kierunki. Superanckie są.
O, ale ładnie kryjesz teraz widzę. A mi się to podoba.
Jo, pod górę. <laughs>
No.
Szkoda, że, szkoda, że wał tutaj nie zakrywał dobrze, no ale...
A ja mam już większe pola zasiane, więc...
Dobrze, nie ma problemu. Chyba nie będę tu więcej robił poprzeczniaka. Ty to wałami zakryjesz, to będzie git.
Ju. Jeżeli masz tam tak zrobione, to takie mijaczki to tam nawet szkoda by było męczyć.
Jadę. Jadę na drugą stronę, mogę na kierownicy w końcu zagrać, bo na klawiaturze teraz grałem. <laughs> Nie wiem czemu, ale już, już gram na kierownicy. W porządku.
Ja tak pół na pół <laughs> niekiedy gram.
Ja, ja to samo, ja mam to samo. No teraz akurat grałem na klawiaturze.
Ja mam kierę, ale niekiedy ten.
O. Ja zazwyczaj jakieś obracanie czy coś, to zawsze nie mam panela, sobie obracam wszystko i na klawiaturze, nie?
Kiedy jak tam coś robię, tam. No.
Czy tam tura czy coś, to też.
Nie, ja, ja panela nie, ja panela nie używam, nie mogę się jakoś e, no, przestawić, więc.
Ja czasami coś tam poklikam.
Nie, bo po prostu niekiedy człowiek to też inaczej, gdybym sobie mógł sobie na luzie pograć, tak? Jak teraz grałbym sobie na luzie pięknie parę godzinek, tak, to jo, to by mi się taki bajerek przydał, ale niekiedy człowiek nagrywa dość szybko jeden po drugim i to też tak bez sensu to wszystko ustawiać, bawić się i tak dalej, i tak dalej.
Jo, odpinać, podpinać. Dobrze jest. Bez panelu też idzie grać, więc.
Jo. Ja akurat dobrze, że mam blisko klawiaturę i tak dalej, to wtedy mogę sobie tak ustawić, bo gdybym miał dalej, to byłoby gorzej.
Ja mam to samo, no. To myszki i wszystko, to więc jest, jest baja.
O, ale masz tu kupę tych kamieni, no.
Kamieni? Jo. No, składowałem wszystkie kamienie, które sobie znalazłem. Dobra, obrócimy pług. Ja tutaj nie będę tego wału już opuszczał. Nie ma po co. Żeby go tutaj jeszcze opuszczać. I tak to wałami zrobić, tak to tam ciul w to. Dobra. Właśnie nie wiem, John Deere'a miał naszykowanego, ale nie wiem z czym, tak szczerze powiedziawszy teraz, wiesz? Coś, coś, a, to jest siewnikiem do kukurydzy, no tak.
Mhm.
Dobrze.
John Deere stoi naprzeciwko.
Jo, to pojedziesz Masejem, przecież, bo John Deere będę siał. Akurat tam podczas zapotrzebowania ten siewnik ma sto pięćdziesiąt.
Ty masz tylko te trzy maszyny, tak? Znaczy ciągniki. John Deere, Claas i...
Jo, jo. No i te sadownicze dwa.
O, tamte ma pi pierdki.
Po co mi więcej? Po co więcej?
No tak, całkiem sporo masz <laughs> tych maszyn.
No. Nie chciałem, nie, nie chciałem zaczynać od zera po prostu, nie? Mówię, że każdy sam zaczyna to.
Mhm.
Takie fajne gospodarstwo, jak się zbuduje czy coś, to to będzie w porządku.
A z drugiej strony ja...
Ale jest pług zjechany, masakra. Coś pięknego. Po jednej orce, nie? Tak, no nie, dobra, nie po jednej. Trochę już tym poorałem, jakby nie patrzeć. Ale naprawdę fajnie wygląda. Jakbym wracał typowo z pola. Takiej gliny jeszcze.
Gly, glina?
Glina, glina. Dobra, zaraz.
Tutaj. Nie, ładnie, akurat z tej strony w szoku jestem, ładnie to wygląda.
Zaraz będę. To?
Z tej strony ładnie to wygląda, tutaj ta cała gospodarska i tak dalej.
No udało się nawet to zbudować trochę.
O, coś, coś, coś frunie.
To ja.
O, jak fajnie to było widać z daleka.
To się to ja. <laughs> To moje stylowo. <laughs>
Ju, ju, ju.
Dobra, lecimy. Jak to w ogóle wszystko chodzi, mój Jezus.
Lecimy do...
Dobra, tu będzie w prawo. Kierunek pewnie działa, no pewnie, że tak. Bo po co?
Szybki, szybki w prawo i ogień.
Jak to chodzi tutaj?
Ale idzie.
O Jezus. Kraksa masakra.
No ładnie.
Dobry? Y.
Dobry, dobry, witam serdecznie.
O, jak idzie sianie?
Znakomicie.
Dobrze, cieszy mnie to bardzo, niezmiernie.
Mam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, z pięć przejazdów.
Dobrze, ram pam pam. Dobra.
Oleś, wleciał na gospę. Synek.
No jak kurde, teraz mam tutaj wał do pługa i tak go chyba nie odepnę, jak jest w tej pozycji. Się mi da, zdaję. Nie, muszę rozłożyć, no właśnie. No właśnie. Teraz trzeba dobrze go schować pod szopką. Po wodzie. Rumbani. Tu mam talerzówkę. Dobra, może się uda. Jednak się nie uda. A, jednak się udało. Wał w górze jest, ale jest w porządku. <laughs>
Urwie tam pewnie zarawała.
Dobra, najwyżej się popsuje traktor. Nie trzeba go na razie naprawiać jeszcze. Jeszcze troszkę ma. Z wami da radę. Właśnie jak to działa? To lusterko tutaj. Nie wiem, gdzie ono jest skierowane ogólnie. Ale okej. A, tu i tu.
Ty już ogólnie ten, robiłeś pierwsze żniwa tego?
To? Sorgo?
Eee, nie. E, ty, tych, tych wszystkich tutaj winorośli?
Winogron? Jo, robiłem już. No, no, no. Z Bolkiem akurat.
No i jak to, jak to w ogóle wychodzi? Fajno to...
No spoko, spoko, spoko. Całą przyczepę ukoszoną, na kombajnie mam trochę z winogronu.
A, czyli tamto na tym, ty furmance to jest to ukoszone już, tak?
Winogron, winogron. Jo, jo, winogron się bardziej, moim zdaniem opłaca troszkę. Robi dobra. Ja da, lecę do John Deere'a.
Nie, powiem szczerze, że tak odpaliłem sobie na jednym save'ie też takim już gotowym. Eee, Też właśnie takie sady, nie sady były. No nie powiem, ale fajnie to wygląda, tylko że jeszcze tam, no zanim tam to się wszystko rozwinie, to trochę się mija z czasem co.
No. Widziałeś, jak kukurydza się sieje?
Tak, są piękne wreszcie tekstury.
No. Kozak.
Ostatnio jak kosiłem na właśnie na polu dwadzieścia sześć, jak kosiłem tam, znaczy ten siałem tam kukurydzę, pierwszy raz zobaczyłem te tekstury, mówię, o mój Boże, w końcu.
Inaczej jest bez. No.
W końcu wymyślili.
W końcu jest fajnie, no.
Nie, jeżeli chodzi o tekstury i w ogóle o teksturowanie farminga, tego najnowszego, to jest jedyny chyba jak na razie największy plus.
No. Fajnie, bo wałów czy coś ma inną teksturę niż ten.
Bo nic więcej ja nie widzę na razie takiego, żeby miał.
Niby podobna jest tekstura wałów do kultywatora, ale jest...
Mhm.
Jednak te rowki są takie głębsze, nie? A więc jest naprawdę fajowo.
Nie, pod tym, pod tym względem tekstury, szczerze, tekstura siania.
Tekstury zbóż też, no ogólnie tekstury się pozmieniały, no.
Tekstura siania powinna mieć o wiele inny kolor, chociaż kolor, żeby ona się mega rozróżniała, tak?
No troszeczkę inne, no. No bo się zlewa się bardzo, no.
Bo na przykład teraz jak jadę po tym, po kultrze, no to to ja szczerze, no gdyby nie to, że jest podśniga, no, gdyby nie było nawozów, to, to ja powiem szczerze, że nic bym tu nie widział, co nie?
Po kultrze jest jeszcze nawoz, nawozany, wiesz? Niepotrzebnie dałem, no. To by było git, no. No, no. To prawda akurat.
No i G P S dużo mi tutaj daje, więc Więc tak to jest, ale mam ostatnie trzy przejścia.
Nie wiem czemu, ale ja John Deere'a naprawiłem przed sianiem i on dalej jest popsuty. Więc pozdro. Nie wiem czemu tak się wydarzyło, ale dobra. Ja w ogóle jak to jest z wysiewem tutaj kukurydzy. Dosyć to idzie. A ogólnie...
Ja to się ogólnie zdenerwuję, jak mi zabraknie tego nasion.
No. Na sklep, na sklepie jest jak coś. <laughs>
Ja pieruna. czterdzieści kilo mam.
Bo nie wiem czy, nie wiem czy widziałeś, ale siew trawy to jest tragedia, nie?
Słyszałem, że trzeba by być miliarderem.
No. Idzie... Jo, idzie tyle pieniędzy, że... Tam pole jest, mam zasiane, kawałek mam zasiane, resztę już stwierdziłem, że zasieję w sklepie. Łąka normalnie.
A no jo.
Bo, bo to tragedia, nie? Tak pieniądze leciały. To, co jest tam zasiane, to jest około dwadzieścia tysięcy na same nasiona poszło, nie?
A i dlatego ty tam zasiać tylko ten kawałek. Ja właśnie tak dzisiaj byłem tam i mówię, czemu to tak jest dziwnie zrobione?
No, no. To stwierdziłem, że ile mogę pieniędzy... Mój Jezus!
Nie wiem, co się stało, szczerze?
Mordo Pottingera rezerwowała.
Ej, ja, ja cofam i każę mu jechać do przodu, a on nadal do tyłu.
Ja pierdzielę.
Teraz to byłem w takim szoku, że ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Aż pociąg przewrócił się chyba. Boże, jakie drzewo w ogóle jest. Wysokie.
Jedzie pociąg? O, jedzie pociąg.
Dobra. Polo.
Jedzie pociąg z daleka.
Nie powiem, bo John Deere ma tu ciężko. Niby ma dwadzieścia pięć koni więcej niż zapotrzebowanie jest, ale... Nie wiem, przez to, że tak słabo naprawiony jeszcze co?
Ale może być fart stulecia, czy ty, tyle mogę powiedzieć.
Wystarczy? Czekaj, pokaż escape.
Że starczy.
Escape'a zobaczyć, to zapisywanie. Nie podnoś niczego.
Ty, zobacz, zobacz, czy ten,
Gdzie to jest tu? Ostatni przejazd ci został chyba.
czy jest to... A poprzeczniaki są obsiane, czy trzeba je dosiać?
No, pasowałoby dosiać.
No, też mi się tak zdawało. Kurczaczek pieczony.
Ja więc no. Chyba jednak dosiać, wiesz. <laughs> Z tamte, z tamtej, z tamtej strony jo, ale z tej, od, od, od drogi tutaj raczej nie trzeba.
Chociaż nie, to jest wąsko, więc powinno mi...
Ale tamto jo, bo tam takie wjazdki troszkę. Mordo, odsypię ci z siewnika trochę. Kukurydzę dosiejesz. Najwyżej.
Ja jestem teraz tak skupiony, bo to jest piętnaście litrów zostało, co nie?
O ja, nie, no nie starczy, nie ma opcji, jedź na sklep lepiej już. Tam są, tam są worki.
Nie wiem, bo to jest mało sorgo, mało sorgo że, tego pyci, co nie? I powiem.
Powiem ci, że ja też będę musiał raczej jechać, bo mam dwa przyjazdy i trzydzieści procent. Znikło, nie?
Dobra, zostaje mi piętnaście litrów na to, by ten, zrobić jeden przejazd.
Ciekawe.
Nie pamiętam, bo nie liczyłem, ile przechodziło mi po każdym tym.
A zobacz, jak pamiętam gdzie wjechać. <laughs>
A nie, właśnie G P S-a miałem wyłączonego w tym momencie. Czy wyłączył mi się?
O nie.
O, a teraz już włączyłem.
Zobacz, jak to jest.
Dobra, ogień.
Wycisk John Deere'a pod górę, zobacz.
trzynaście. dwanaście.
To do odliczania do Sylwestra, czy co?
<laughs> Tak, jedenaście.
<laughs>
I teraz dziesięć. dziewięć.
Ale to wygląda pięknie.
osiem.
Siedem. Daj Boże, mi starczyło. Boże święty.
Odsypię ci dwa kilo, mordo.
Pięć. Cztery.
Nie, no, powinno starczyć. Nas, tak.
Trzy.
Ty nie starczy.
Nie starczy.
Zabraknie. Dwie jednostki, człowieku.
Ja pierdzielę. I koniec. Ja pierona.
Dwie jednostki, mordo, zabrakło chyba.
Dobra. Zabrakło mi dwa metry, co nie?
Ja. Idealnie prawie wymierzony sorgo, człowieku. Dwa kilo zabrakło.
Zabrakło mi dwa metry. Nie chcesz mi wysypać trochę?
Jeszcze będzie... Też, naprawdę?
<laughs> No weź, kurde, szkoda mi jechać.
Czekaj.
Tylko wezmę troszeczkę.
<laughs> To wyłączyć. A mogę w ogóle? Brak miejsca na wyładunek. Co kurwa?
Przecież masz.
Piszę brak miejsca na wyładunek, chłopie. A wybierz materiał siewny. No to mam przecież kukurydzę normalnie i...
A masz ten Power Toolsa?
Nie.
Szkoda.
Brak miejsca na wyładunek, no przepraszam cię bardzo, ale...
A wyłączyłeś wszystko ten tego?
Przykro mi bardzo, ale nie, raczej nie da rady. A na gospodarstwie nie wiem, czy mam jakieś nasiona.
Weź tam luknij.
Hmm. Chyba na gospie nigdzie nie mam. Tak mi się wydaje, że chyba wszystko poszło. W hali? Nie, raczej nie. Tutaj nic nie, nie wkładałem. Nie, nie będzie nasion. Będzie jechać na nas.
Deszcz padł. A może na polu nie można wyładowywać?
Jezus.
Nie.
Ja to spróbuj. Sorgo do siebie silnikiem tym. <laughs> Brak miejsca, mordo. O, czekaj, ja złóżmy.
Wiem, ale poczekaj, może trzeba złożyć.
Ale nie, raczej nie. O.
Jest. Dobra, trzeba złożyć.
O, oddawaj. <laughs>
Ole, zagrzmiło, Jezus Maria, się wystraszyłem. Tak, żebym się przeląkł, że hej.
O, mordo. <laughs> Zabrałem po prostu.
Jeszcze oddaj trochę. Ja tylko dwa kilo potrzebuję. Ja ci więcej nie wezmę. O Jezu, zabiro cały czas.
Czekaj, bo sprawdzam ile potrzeba.
Nie, ja tam mało wezmę. Serio. Czemu nie chcę?
O, o, możesz otworzyć może. Dawaj, bierz, ostatnie teraz dla ciebie zostało.
Ja nie mogę ten...
Kasi czy co?
A, może mam, że trzeba złożyć, trzeba złożyć.
Czekaj. Mordo, ja ci pom... ci pomogę.
Maryjo, Bogu.
Radę czy nie? Nie wiem, czy nie trzeba na siewnik, wiesz?
Stój!
O, ile?
osiemnaście litrów, jak wymierzył, pierni.
<laughs>
Zamykać trzeba, bo to ja pierona. Ale grzmi.
Jezus, w deszcz. Deszcz nas spotkał.
Myślę, to było, kto sieje błoto, ten zbiera złoto, tak?
O, dokładnie tak. Więc lecimy.
Ale że co? Lecimy do góry. A będę wałował teraz w deszczu, będzie się tak kleić pewnie wszystko.
<laughs> Kraksa masakra, nie?
O Jezu, osiemnaście litrów.
Nadeszła chmura. Właśnie pójdziemy, mordo, bo nie da rady, bo...
No nie da rady, no ostatni dzień do na sianie, nie? <laughs>
Ale dobrze, w deszczu trzeba posiać trochę. Fajnie.
To nie ma opcji. Na razie jeszcze susza była, to więc nie, nie zaszkodzi w ogóle, że pada trochę.
No i o, to na winogronka, oliwki i inne tego typu.
Właśnie to też trzeba opryskać i tak dalej, to więc no, jest ciekawe. Może chcesz opryska, a nie, to deszcz też nie za bardzo.
<laughs> Dobrze, że to zaczęło kropić powoli dopiero.
<laughs> No.
I ale grzmi za to mocno.
Jo, trochę jo, teraz też słyszę.
Ale pierdyknęło. Ej, chyba poprawili dźwięki tego grzmotów.
Jo, no to, to racja, to poprawili akurat, no. Dobra.
Bo to fajnie brzmi. Dobra, zostawię.
Jak cofniesz godzinę w konsoli, to też deszcz pada jak coś. Czy no, nie pada, ale kraski się ruszają non stop.
Aha.
Rezerwa trzy słucham.
Dobra, zostawię, niech się to umyje. Ciekawe, umyje się wtedy, jak ja zostawię go na dworzu?
Czekaj, muszę... Nie wiem.
Dobra, to zostaje klasa na dworzu, niech się myje.
Czekaj, ile można z tym jechać? dziesięć na godzinę? Nie, to jest git. Ten git jest.
Fer... Ferguson.
Messi Ferguson.
Ale dźwięki.
No, zobacz w środku.
Ej, nie, nie było dodanych chyba, żeby waliło deszcz o tą
Już. Tak, ja przenika przez kabinę? Nie.
o kabinę.
Chociaż trochę może.
Nie. Nie, nie, nie czuję, żeby przenikało. Nie, chyba nie przenika.
Chyba nie, chyba nie. Ale nie widać, żeby się odbijało.
Nie, nie przenika. Ale jak wali ten.
<laughs>
Ale w szoku jestem, jak wali...
O, C B Radio jest, można pogadać chociaż. Można zwolnić, dziesięć minut ratuje życie.
<laughs> E D pięćdziesiąt trzy, a trzy za szybko.
No, zobaczysz jak ładnie tam będą się kamienie wgniatać, bo to jeszcze nie widziałeś chyba, co? Jak się wgniatają.
E, nie, no już wałowałem.
Chowałeś? Małe kamienie? Naprawdę?
Na małych kamieniach, ja.
Dobrze, nie ma problemu. Do powodzenia.
Gdzie?
<laughs> Trochę tam jest roboty, ta więc na spokojnie.
Ja już jestem.
Nie wiem, czy zaraz na sklep się nie przejadę ogólnie, bo czemu jest czas na sześć?
Ja już jestem starym wałowaczem. Nie wiem, mordeczko. No z jednej strony dobrze, niech ten, niech ten deszcz szybko.
Teraz się rozpadało tak, że daj spokój.
No, ale ogólnie jak mokro się zrobiło. To jest mokro, mokro, mokro.
Siewy, siewy w deszcz. Tak, ta masakra mówi leży.
Ja nie wiem, czy ten. Nie wiem, czy deszcz nie ma wpływu jednak na maszyny, bo to tak, tak, tak się świecą, jakby były po, serialnie po deszczu, co nie?
Bo... Ciekawe jak to z kopaniem tutaj, bo tu...
Ale żeby jeszcze się tak zalepiało to wszystko.
No.
Pieruny. Siarczyste. O nie, wszystkie łapie kamienie chyba. Tylko te małe, no jo, tylko te małe.
Wszystkie?
No tak, bo ogólnie tylko te małe wciska, te grube nie.
No jo, no, no, no. Jo, jo, no, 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 no. Ogólnie mam kamień, kamienie wyłączone, nie? Bo te małe się pokazują tak naprawdę.
Czy jak masz kamienie włączone, tylko to się małe pokazują?
Jo. Te duże mi się już nie pokazują, te ogromniaste.
Aha.
Te małe.
Fajnie. Też bym tak chciał.
Dobrze, nie ma problemu. Nie wiem, czy nie dosieję tego siewnika i nie będziemy kończyć odcinka, bo obiad tak się rozpadało, że kopie się aż John Deere. Naprawdę.
Ja cię kręcę. Nie no. Ej, jedź, Edek. Kurde.
Jak się kopiesz to z wałami, to...
Ale nie, dobra, oddziaływuję. Deszcz myje, bo no tak się czyściutki zrobił, że ja jestem w szoku, co nie?
No.
Jeszcze żeby się kleiły wały, pewnie nie będę jechać.
Ale się kurzy jeszcze chłopiec pod siewnika, to więc jest dobrze.
<laughs> Pod wałami też.
<laughs> Jest w porządku, jak się kurzy, to jest git. Jeszcze można siać.
Dave.
Ale brakuje, brakuje obciążników w John Deere na tyle, nie? Bo czasami kołem zakręci tak dosyć, dosyć szybko, nie? Ale chyba do tego John Deere'a nie można obciążników z tyłu na koła założyć, a czy da się?
A powiem ci szczerze, że powinno się dać.
Bo mieli kołami ostro, nie? Jakby miał koło, ten obciążniki z tyłu, mogło być spoko.
Mhm.
Bo tak to... No troszkę...
Ciekawi mnie, czy ten z wałami można jeździć tylko dwanaście? Mi się też...
Uszkodzony jest, uszkodzony tam traktor jest troszkę, wiesz, że naprawić by. Wtedy może było lepiej.
No jo, nie da się teraz naprawić przez ten.
Na sklepie nie da się, niestety już się nie da.
Szkoda.
Tak to można było. W tej kukurydzy będę miał dosyć sporo, tam będzie na kiszonkę i na ziarno, tam git. Bo o to chodzi.
Bardzo wielka szkoda.
Ja w tamtą pojadę i jadę na sklep wtedy, dosypać sobie. No burza taka, że daj spokój, nie?
No jak to grzmi, co nie? Ja sam jestem w szoku.
Jak to pada. Czas na dwa.
Ja sam jestem w szoku jak ten.
No na trzy tak jak było.
Jak to działa.
No do tego trzeba jechać na sklep, dosypać, no i trzeba będzie dosiać później.
To działczy.
Teraz to jest tragedia. Niestety. Ale i tak mam dwadzieścia trzy minuty odcinka, tak więc akurat zanim dojadę do końca, zanim do sklepu, to będzie, będzie w porządku. Naprawdę u mnie jest w porządku. siedem oto godzin na John Deere wybiło, tak więc dwa dnia. Może go sprzedamy już, bo nie nadaje się do pracy. Ej, widzę cię gdzieś?
Co?
John Deere. O, ty, gdzie ty jedziesz?
Nie no, co ty, tato.
Nie widzę cię.
Pojechałem już za, za torami jestem.
A dobra, tu jesteś, okej. A dobra, widzę cię. Teraz cię widzę. Burzę też widzę jak coś. Mrugło do mnie.
Bo ja jestem, ale fajnie, mega to ten.
To, że ten, te chmury jeszcze takie jakoś nie wyglądają lepiej, nie? Chociaż niektóre takie są, deszczowe.
Właśnie, pokaż jak to z chmurami to wygląda. Nie no, takie normalne, nie ma, nie ma szałów.
No nie, nie.
Jak na burzę powinny być jakieś takie, nie wiem.
No, będą też troszeczkę się powinno ściemnić, moim zdaniem. O. Nawóz się skończył. A tutaj dawało nawóz, czy nie bardzo? Nie bardzo. I wyłączyło w ogóle siewnik, co jest?
Ale, ale, ale. Ale.
A. Pozdro. Dobra. Jednak, jednak jadę po nasiona i nawóz już. Przejrzałem dany tutaj nawóz przed siewem. I jak teraz miałem nawóz w siewniku, to robiło mi teksturę tak jakby normalnie po nawozie było, nie?
Aha. Aha.
Jak skończył mi się nawóz i jechałem, to normalnie robiło mi taką suchą teksturę.
Wiem, no, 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 nie, nie.
L.
To też widziałem.
A nie, ja nie daję kolejnej dawki, nie? To jest, to jest najlepsze. A, robi się mokre tam, więc no bardzo fajnie. Dobra.
Ale
Hm. Właśnie, przecież mam kierownicę, po co na klawiaturze gram? <laughs>
też, też mnie to niekiedy zastanawia, jak tak robię, ale spokojnie. Nie, ogólnie, no, no mega, mega to wszystko wygląda.
Dobrze jest. Robię wycieraczka na trzysta chyba mam teraz z przodu, nie?
Ciągnik ciągnik ma dziwne tekstury w deszczu, jakby trochę jakby był mokry, trochę zakurzony.
Naprawdę zacne.
No u mnie wycieraczka człowieku chyba z trzysta na godzinę chodzi teraz. A nie staje, a to cium, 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 cium.
No nie, nie powolutku. Nie powolutku, tylnia tam raz jest, raz jej nie ma. Ale to walenie w dach to jest cudo, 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 cudo.
No mnie z tyłu to czasami.
Naprawdę mega.
No to może wycieraczka.
Pod tym względem jest realne.
No wycieraczka tak napierdziela. Właśnie jeszcze bym naprawił traktor przy okazji, jak tu jestem już.
Nie no, wycieraczka to jest w ogóle realna, no. Tyk, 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 jak w samochodziku.
Bije jak trzeba.
Jak kurna w Audi.
<laughs> Po co tak mówisz? Nowe są.
O, ale mu dał teraz, pan.
Dobra, stój.
dwadzieścia tysięcy obrotów na sekundę.
No napraw, dobra. Silnik też naprawię. I co teraz? No jest naprawione, dobra.
Możesz mi naprawić... A nie, no tak nie można.
No, nie bardzo.
Kur... Zapominam zawsze, że już nie ma tego, no.
Ogólnie nowe nabytki na sklepie stoją może trzy dni chyba u mnie. <laughs> Kosiarka i przeczesarka, zgrabiarka dojechała na gospodarstwo.
<laughs> Nie ma, nie ma czasu kiedy pojechać. Nie ma czasu pojechać. Taki zapierdziel, panie.
Kiedyś dojedzie spokojnie. W kolejnym odcinku może się nakosę, to akurat.
O Jezu, jak to leje. Ja nic nie widzę, co nie? Teraz to dopiero daję czadu. W szoku jestem.
O. Czekaj. Teraz będzie dało człowieku, pa. Jak teraz da. Piorun pier... On nie w tory pewnie. Aż prąd się rozniesie cały.
O, ty! Ej, serialnie, powiedziałeś ten piorun i od razu zagrzmiał.
O, widzisz? Mam dobre układy z piorunami.
No, piorun akurat jak.
Siarczystymi, ognistymi. Dobra, ja wracam na gospę i będziemy kończyć, bo nie ma co tutaj siewów robić. A tutaj fajnie ciemno się robi. Ja pierdzielę, kozak. Naprawdę faj, fajowo jest, ale no cóż, nie będziemy na razie siać. Wjechać pod, pod wiatkę. I się później dosieje. Boże, klasę zostawiłeś, to się mogło.
O, teraz się tak, teraz się tak ciemno mega zrobiło. Nad tam po...
No.
Nad naszą gospą.
To, to prawda.
Czarne chmury nad nami.
Błyskawice. Nowe nabytki na dworze stoją, nie szkodzi tutaj.
No ciekawe, mogliby zrobić, żeby jeszcze zaczęło pioruny siarczyste <laughs> walić.
Żeby w zamek przypierdzieliło najlepiej. Dobra.
No ale nie, szczerze mogliby właśnie takie najwyższe punkty w mapie strzelać pioruny, właśnie w ten zamek, czy coś innego.
No.
Żeby to było widoczne.
Ciekawe jakby to było mój... Żeby, żeby zamku nie było pewnie, królowa Fiona by wyskoczyła.
Zamek by już się spalony był pewnie.
Zrobię zooma na zamek i teraz pewny piorun. O, no czy tak się odcinek powinien skończyć, ale no niestety tak się nie stanie.
O, by było pięknie wtedy.
No, albo w moje biny na przykład też bym mógł się owiec zapolić.
Nie, biny to nie, nigdy nie, nie.
<laughs> No więc co?
To już najlepiej słonecznik się poli.
Dobrze, nie ma problemu.
<laughs>
Nie mam suszarni niestety, tak więc się nie zapali raczej.
Szkoda, szkoda.
I co, myślę, że jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do Adasia i do następnego odcineczka. Na razie, trzymajcie się. Cześć!
Niara.